osiemdziesiąty szósty, powinieneś jej wpierdolić. <laughs>
Odpaliłem nagrywanie, no kurwa, no przecież bez nagrywania. Ty, co to?
O, leżysz mu.
Weźcie nie straszcie, kurwa.
No koło ciebie coś ciała tam. Coś słyszę? O, a kto idzie? A, prosto. Ło. <laughs> Chyba się podjarałem.
Kolejna spierdol.
Niech... Gdzieś coś bije.
Nie wiem, ja stunuję co chwilę coś. Co chwilę się nie mogę ruszać, nie? Ja pierdolę.
Ty fajeruj, ja otwieram.
Zaraz znowu ci życie nie wyjdzie. <laughs> Laser i to jaki? Ja nie mogę nawet ściągnąć tego. Licza.
Ty spierdalaj.
Mocno, za mocno biją, no.
Kurwa. Ty, zabili mi golemy.
Co?
To nie jest dobrze, nie?
One są nieśmiertelne.
To ja idę tu popatrzeć na ciebie na razie.
Ja muszę aury zdjąć, żeby golemy wskrzesić, czekajcie.
Sekunda, poczekaj, bo jak to bije tam na golemy, to jeszcze nic tam tych golemów nie zabiło.
No, żadna mapa nie zabija jeszcze golemów. Za mocno biją to.
Jaki dram.
Zdecydowanie. A przy końcu tej ścieżki, jakie będą... Ojej.
A to cztery ścieżki, tak?
O.
O, idzie, idzie. Lało to trochę.
Ale jak już zacznę liczować, to już wiesz, jest dobrze. Tylko muszę zacząć. O, laserate.
O, pojebany?
Dobry ten laserate.
Nie idź tak szybko, bo nie, razem nie atakujemy i ten.
Ja muszę liczować, nie mogę stać.
No ja rozumiem, ale to poczekaj, aż wszyscy będziemy.
Mój mana jest gone i chuj.
Co to było?
Zdążyłem?
Mm, ta.
Chyba tak.
Jaki close call.
Tak, był to Klosko?
Ja nie, mi został tylko z życiem. Jeden H P mi zostało tylko. Cały S zbity.
To niedobrze, bo nie mamy już dużo portali.
Ja tam nie wchodzę.
Jeden mamy. Wchodź, co ty?
Nie...
Zabiliśmy tam na kolejną falę, chodź.
No.
Aha, zresztą mi się poleca.
Tam jest ktoś jeszcze.
Ogólnie Gomen tam na pamięt na tych tych.
O, co to było? Widziałeś to?
Nie wiem, tak. Czekaj, bo mi znowu golemy padły. <laughs>
Czy nie pucowałeś? Ale ty też miałeś close calla na tych dwóch tych.
No i kto, ja?
Underground, no, co na Underground River graliśmy wtedy.
Mm, kiedy? Ja nie.
Tam, tak, na YouTubie widziałem filmik i tam miałeś close calla w chuj.
Znaczy, ale... Kombat, ja mam close calla co chwila.
Aha, no dobra. No tak jak teraz nie mam, co chwilę mnie to martwi.
Patrz go, jak się lata na ten, po overlapie. Tako się biegnie, tako, tako. Szt, nie? A tutaj tak musimy chodzić.
Jakim cudem całego S-a mi zbibie tak szybko.
Idziesz kombat?
Tak, tylko dajcie portal bliżej.
Mm, a ja cię nie widzę.
Dałem już.
Portal dajcie, zapro dajcie.
Portal jest.
No patrz, ten. Tak o trzeba chodzić.
Ja to w ogóle tak nie chodzę. Ja chodzę tak, Oskar, patrz. Sprawdźcie. <laughs>
Kombat, patrz jak trzeba chodzić. Patrz, tak się chodzi po Uberlabie, nie? Tak o, patrz. Tak o, nie? A tak się chodzi tu. <laughs> Ona mnie tam zajebała za sześć kilo H P.
Mi zbiła dziewięć tysięcy S-a.
O!
No. <laughs>
<laughs> Ja.
To było dobre.
<laughs> Ja.
Pomścicie mnie chociaż. Czekajcie, może golemy ją zabiją. Eee, Gucci to jest. Ma level setny i ma full H P. On chyba z, tak myślę, że z Poisona bił, nie? Albo co? A może nie nawet. Nie widzę już go na ekranie. Czekajcie. Golema mi... Z...
Trafiłem.
Kurwa, jak on bije tego golema, lol. Właśnie zabił golema jednego.
Ma H P jeszcze?
Nie masz.
Yy, nie, ma full. O, teraz trochę... Już ma full. Teraz dostał trochę. Już ma full.
Ej, ej. Ej, a ja? To znowu ja zostałem?
Ma full H P, Oskar.
Pierdolę człowieku.
Mój golem go bije. Golem go bije. Golem go bije. Oj, Oskar, Oskar.
Uuu.
Ma cały czas full H P, nie?
Ja pierdolę.
On ma taką regenerację, że to jest dramat.
Ta?
Ta. Dostaje tak mniej więcej gdzieś za pięć procent H P i za chwilę ma znowu sto.
Jaki to nick? A jaki to nick? Ej, on tu idzie. Przecież...
Gucci chyba.
Logout nie zadziałał.
No.
Ty kurwa, logout nie zadziałał.
No ja nie miałem szansy na logouta, nie?
Dwa ripy?
Nie, jeden.
Nie, Oskar jeszcze żyje. Ja byłem i mnie nie było.
No szkoda. Kurwa.
Dramat.
A masz coś jeszcze do, już do pogrania?
Mam jeszcze discharge, ale... Nie widzę już tego Gucci'ego, także się wylogowuję. On gdzieś tam pobiegł do ciebie, Oskar, na dół.
Mm.
Wiem, bo on przyszedł do mnie, ja chciałem się wylogować i nie zadziałało.
Dobra, czekaj.